My montaż naszego zestawu mamy już za sobą, teraz czas na Ciebie. Zaczniemy od demontażu boczka, ponieważ też często o to pytacie. Demontaż jest bardzo prosty, jest też opisany w instrukcji. Jak widzicie, na początku wyciągamy ten element, wypinamy wtyczkę, no i lecimy dalej. Oczywiście wszystkie te potrzebne narzędzia, akcesoria montażowe znajdziecie w zestawie od DLS-a. Tam jest również też załączona instrukcja. Tutaj zdejmujemy tę, powiedzmy, maskownicę i wykręcamy śrubkę. Jeśli chodzi o montaże i demontaże w innych samochodach, zwykle wygląda to bardzo podobnie, z tym, że mamy inne miejsca ukrycia takich śrubek, inne elementy do zdjęcia, ale wszystko oczywiście znajdziecie na internecie. Do praktycznie każdego modelu już coś takiego jest przygotowane i znajdziecie taki filmik do swojego modelu samochodu, który potrzebujecie. Od dołu mamy również jedną śrubkę, którą również musimy wykręcić i w tym momencie boczek mamy już gotowy do zdjęcia. To, co widzieliście przed chwilą, czyli boczek podnosimy trochę do góry i wyciągamy. I teraz zobaczcie, tutaj zostają nasze przewody, które musimy sobie po prostu odpiąć z boczka, żeby móc go wyciągnąć, czyli nie ciągniemy tego na siłę. Najpierw odpinamy te przewody. Ok, i czyli wasz najczęstszy problem, czyli co zrobić, jak już wszystko odkręcicie, że ten boczek wam nie chce zejść. Zobaczcie na konstrukcję tego mocowania. Oczywiście ono tak zachodzi, że my musimy to podnieść do góry, czyli kiedy już ściągamy sam boczek, potrzebujemy stanowczo podnieść go do góry i wtedy bez problemu wam wyjdzie. Ok, tutaj już jesteśmy przy boczku, który jest częściowo wyklejony butylem Noisecuta, jak widzicie. I jak zamontować głośnik średniotonowy oraz wysokotonowy w XC60, które tutaj mamy. Tutaj mamy oryginalne wtyczki już zaklejone, bo troszeczkę się pospieszyliśmy, próbowaliśmy zdjąć, no ale niestety tak już działa ta mata, że nam tutaj zostaje, ale wpinamy się po prostu w oryginalne wtyczki. Oczywiście wszystko jest z zestawu i te wtyczki wpinamy w nasze przetworniki, wkręcamy tutaj na śrubki, również tak samo tweeter, tak jak widzieliście na shortach jest to dokładna konstrukcja jak oryginalnego, no i całość mamy już wtedy zrobioną, czyli oryginalne wtyczki, pamiętajcie o tym, żeby zakleić zwrotnicę, żeby nigdzie Wam nie uderzała i tak wygląda nasz boczek. A teraz przechodzimy do drzwi, gdzie jest montaż woofera. Mamy już zdemontowany ten boczek, który widzieliście wcześniej przy montażu głośnika średniotonowego i wysokotonowego. No jak widzieliście, nie ma w tym nic trudnego, a teraz przechodzimy do drzwi i do naszego woofera. Żeby ten woofer wymienić, tutaj mamy oryginalny, potrzebujemy woofer z DLS-a, czyli część naszego zestawu, wszystko plug and play, jak pamiętacie. I do tego głośnika potrzebujemy to magiczne narzędzie, czyli po prostu Torxa 25, no bo takie śruby zastosowało Volvo w swoich zestawach. Pamiętajcie też o tym, co Wam już mówiłem w studio, że czasami wasze woofery w Volvo, mimo tego, że to jest high performance i wypadałoby, że tam będą głośniki 8-ohmowe, mogą być tam głośniki 3-ohmowe, także upewnijcie się przed zakupem, jakie są u Was, aby wymienić na poprawne. A teraz przechodzimy do demontażu oryginalnego głośnika i do montażu głośnika DLS. Ok, tutaj mamy 4 śrubki do wykręcenia, ale najpierw wtyczkę do wypięcia, nic trudniejszego nie ma, po prostu musimy tutaj nacisnąć i pociągnąć do góry. Wtyczka nam wychodzi, tą wtyczkę sobie zostawimy i użyjemy oczywiście do naszego fabrycznego głośnika. Teraz pozostaje nam wykręcić 4 śrubki. I demontaż oryginalnego głośnika mamy już zakończony. Zobaczcie sobie, jak ten oryginalny głośnik wygląda. No i zamieniamy go na naszego DLS-a. Tutaj mamy przetwornik DLS-a. Przykleiliśmy już tutaj tą gąbkę, żeby wszystko nam się zgadzało. No i przystępujemy do montażu. Montaż jest prosty, ponieważ tak jak było w przypadku głośnika oryginalnego, wszystkie otwory oraz wtyczka zgadza się idealnie do fabrycznego miejsca. To pewnie jest dla Was logiczne, ale zaczynamy od śrubek. Na końcu leci wtyczka. Bez sensu, jakby nam się coś tutaj wymknęło, żeby nam się całość na takiej jednej wtyczce trzymała, więc zaczynamy sobie od śrubek. No i lecimy. Przykręcamy głośnik wystarczająco mocno, żeby żadnych nieszczelności nam tam nie było, żeby przód membrany był jak najlepiej oddzielony do tyłu. Oczywiście w środku tamta blacha jest wyklejona noise cutem butylem 2,2 mm. Tutaj jest red. Taki montaż woofera jest już zakończony praktycznie. Pozostaje nam tylko ta wtyczka, która idealnie nam tutaj pasuje. Został nam tak naprawdę już ostatni element, czyli montaż naszego boczka na nasze drzwi. Kiedy już wszystko mamy wymienione, jak widzicie, tutaj mamy głośnik średniotonowy, wysokotonowy, tam już zamontowany woofer. Pozostaje nam założyć po prostu cały ten boczek na nasze drzwi. Tutaj te elementy montażowe, które wcześniej musieliśmy wyciągnąć do góry, no teraz po prostu robimy analogicznie wszystko jakby od końca do początku boczek będzie założony. Przejdziemy z tej strony, żebyście wszystko widzieli. Musimy najpierw oczywiście przyłączyć nasze przewody od klamki, od zamka i kiedy już to przyłączymy, przyłączamy kolejne wtyczki. Kiedy wszystko nam ładnie zaszło, pod kątem nakładamy nasz boczek i będziemy go, tak jak mówiłem, od góry wsuwać w dół, żeby wszedł w nasze zatrzaski. Słyszeliście na pewno taki charakterystyczny klik z jednej, jak i z drugiej strony. Wszystko pięknie nam zaszło. Sprawdźmy sobie. Boczek idealny jak przed demontażem. No i zostały nam nasze śrubki, nasze elementy i boczek będzie już tak naprawdę całkowicie zamontowany. Dwie śrubki ukryte pod tym panelem już mamy tak naprawdę przykręcone. Zostaje nam ta śrubka od dołu, włożenie wszystkiego, co tutaj było, sprawdzenie, jak pięknie gra ten system, no i oczywiście oddanie go cudownego Volvo XC60.
Montaż boczka mamy już zakończony. Jak widzicie, po zmianach nagłośnienia dźwięk już mamy dużo lepszy, a wszystko wygląda jak po prostu z oryginału. My montaż naszego zestawu mamy już za sobą, teraz czas na Ciebie. Jak widziałeś, jest to naprawdę banalnie proste. Wejdź w opis, tam zobaczysz nasze zestawy i produkty i pełne konfiguracje Volvo przód, Volvo tył z wygłuszeniami. Przypominam raz jeszcze dla wszystkich, którzy zostali. Bardzo, bardzo Wam dziękuję i dla Was wszystkich jest kod rabatowy do końca października Volvo 5, z którym macie 5% rabatu, niezależnie od tego, jaki z tych produktów wybierzecie. Wrzucajcie do koszyków, wpisujcie ten rabat i dajcie nam znać, jak wyszły Wasze instalacje.